Siema. Witajcie w drugiej części prologu Rozbiory Polski. No i zapraszam do odcinka. Pierwszy rozbiór Polski można określić czymś w rodzaju szoku dla Polaków. Otóż trzeba wiedzieć, że już wcześniej pojawiały się głosy, by zreformować państwo, że ten system prowadzi Polskę do upadku, ale dopiero po pierwszym rozbiorze te głosy zaczęły zostać brane na poważnie i się nasiliły. Polska oprócz zreformowania swojego państwa chciała także wyjść ze stagnacji gospodarczej, co można zauważyć tym, że w tym czasie zaczęły powstawać pierwsze manufaktury i banki magnackie albo królewskie. Warto też nie wspomnieć o tym, że czternastego października w tysiąc siedemset siedemdziesiątym trzecim roku założono Komisję Edukacji Narodowej i Szkołę Rycerską, tak zwany Korpus Kadetów. Nie bez powodu na obrazie widać tutaj Hugo Kołłątaja, polskiego polityka, publicysty oświeceniowego i pisarza, który odegrał dość dużą rolę, jeśli chodzi o zreformowanie Polski. szóstego października w tysiąc siedemset osiemdziesiątym ósmym roku rozpoczął się Sejm Czteroletni zwany Wielkim i trwał on, jak wspomniałem, od szóstego października tysiąc siedemset osiemdziesiątego ósmego do dwudziestego dziewiątego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego drugiego roku. To właśnie na nim uchwalono Konstytucję trzeciego maja, która, którą uchwalił też sam król i, i był za ludźmi, którzy właśnie ją podpisali. No więc Konstytucja trzeciego maja została uchwalona trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku i trzeba wiedzieć, że jest to drugi na świecie i pierwszy w Europie tego typu dokument. Postanowieniami Konstytucji trzeciego maja było zniesienie liberum veto, przepraszam tu za literówkę, i zniesienie wolnej elekcji, a także wprowadzenie dziedziczności tronu. Konstytucja trzeciego maja także obejmowała chłopów opieką państwa i politycznie zrównywała mieszczan i szlachtę. Nie wszystkim niestety takie zmiany się podobały, a nie podobały się części szlachty, która wolała tkwić w starym systemie. Tudzież zwolnili oni Konfederację Targowicką, która właśnie w naszym, od tych wydarzeń w naszym kraju jest uznawana za synonim zdrady na, narodu.
I ów Targowiczanie, ów szlachta zgłosiła się do carycy Katarzyny, żeby ona objęła opieką Rzeczpospolitą. No oczywiście sama caryca też miała w tym interes, bo jej też się nie widziały reformy w naszym kraju. Ona chciała zrobić wszystko, żeby Polska była słaba i żeby w ogóle dało się w bardzo łatwy sposób zagarnąć. I właśnie wtedy wybuchła wojna między Polską a Rosją, tak zwana wojna o ustawę majową. Warto wspomnieć tutaj o dwóch rzeczach. Bitwie pod Zieleńcami, która, która wybuchła osiemnastego czerwca tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego drugiego roku i która zakończyła się wygraną Polaków. I, w, i właśnie wtedy, w czasie wojny polsko-rosyjskiej, która wybuchła w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim roku, ustanowiono Order Virtuti Militari, czyli najwyższe odznaczenie wojskowe. Tutaj możemy zobaczyć Tadeusza Kościuszkę i Józefa Poniatowskiego, którzy dowodzili e, polskimi siłami w bitwie pod Zieleńcami. No niestety Polakom nie udało się wygrać tej wojny, a jej skutkiem był drugi rozbiór Polski w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Tym razem w rozbiorach brały udział tylko Carstwo Rosyjskie i Królestwo Prus. Według, ofic- według oficjalnych źródeł, oficjalnych podań Austria nie wzięła udziału w drugim rozbiorze, bo była zajęta wojną z Francją. Więc tak, Rosja odebrała Polsce, Pol, no, Polsce ziemię Białorusi i Podola, a Królestwo Prus odebrało Polsce Wielkopolskę i część Mazowsza. Ja Wam dziękuję za oglądanie tej drugiej części. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Um, ta, więc wyczekujcie kolejnych odcinków, na pewno będą. Jutro będzie ostatni odcinek, a potem zaczynamy z zaborami. Czołem.